Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie. 23 marca, godzina 6:13. Jadę właśnie na zawody czapkowe, towarzyskie na łowisku WLF Arena Fajsławice. Udało się zapisać, także dzisiaj w roli głównej będzie metoda. Zbiórkę mam na 7, jeszcze 26 minut na łowisko. Jak na razie widzę tutaj w samochodzie pokazuje mi, że jest aktualnie 4 stopnie tylko. Także w nocy pewnie było dziś blisko zera. Także nie za ciepło. Aczkolwiek to słońce później wychodzi i te temperatury sięgają nawet gdzieś około 14-15 stopni. Aczkolwiek zapowiadali dzisiaj, że miały być opady. O, tutaj jakiś wędkarz idzie nad rzekę Wieprz z samego rana. Także zapowiadali opady, aczkolwiek na ten moment no praktycznie chmur nie ma, słońce się przebija. Zobaczymy. Łowienie na metodę dzisiaj prawdopodobnie będzie możliwość łowienia na dwie wędki. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Pierwszy raz jadę w ogóle na to łowisko, nie znam go totalnie, nie wiem, jaka tam jest głębokość. Widziałem, że na listę zapisało się 20 uczestników, także nie za dużo, bo we wcześniejszych zawodach brało po 50 osób udział w zawodach. No a wyniki są różne, bo trafiały się i wyniki po 5 kilo, a trafiały się czasem nawet wyniki po 30 parę kilo. Także też pewnie zależy to od miejsca, więc zobaczymy, gdzie uda się polosować. Taki szybki wstęp z samochodu, ponieważ nad wodą raczej za bardzo czasu nie będzie, żeby coś tam nagrywać. Ewentualnie już przy jakimś gruntowaniu, przy nęceniu, przy łowieniu. Także fajnie. <clears throat> Po ostatnim wędkowaniu na Dratowie, gdzie przez 6 godzin miałem tylko 3 brania, z czego złowiłem jednego leszczyka i będzie można sobie fajnie połowić. Towar mam już przygotowany. Jedna zanęta ciemna na mączkach rybnych, druga zanęta jasna, taka bardziej naturalna. Pelet 2 mm. Także do zobaczenia już na łowisku. 6:53. Zbiornik wygląda tak. Jestem tutaj pierwszy raz. Woda, widzę, jest taka całkiem mętna, więc dobrze. Nie jest jakoś mega mocno czysta, ale jest słońce. Miało padać. No nic, zobaczymy. Mam nadzieję, że dobrze polosuję i połowię. Zestaw 40-gramowy na dalszą linię. Dosyć mocno wieje, boczny wiatr.
Zestaw skrócony. Zakładam tylko go na agrafkę. Koszyczek taki. Zobaczcie, tu głęboko jest przy brzegu. No, myślę, że ponad metr. Około metra jest przy brzegu. Także nie za głęboko. Zobaczymy, jak to się dno kształtuje. 1, 2, 2 sekundy, czyli bardzo płytko. 1, 2. No, wszędzie praktycznie tak samo pewnie będzie. 1, 2, 2 sekundy. Chyba miękkie dno jest. Albo jakieś zaczepy tam mam. 2. No, wszędzie to samo, 2 sekundy. Czyli pewnie lekko ponad metr wody. Robię sobie ten dalszy dystans na 50 metr i 48. Bo do 50 metra można maksymalnie tutaj wędkować. 5 i 50. To będzie mój maksymalny dystans. To ok, 50 i tak 48,5 mniej więcej w połowie jeszcze. Sobie zaznaczę linią, żebym wiedział mniej więcej. Mam numer 21, czyli praktycznie na samym końcu. Po mojej lewej stronie jest tylko jeszcze pan, który zamyka 22 numer. Całe zawody. Jestem pierwszy raz, zobaczymy. Nie wiem, czy tutaj jest to dobre miejsce, czy nie. 1, 2, 2 sekundy. Upada podajnik 40-gramowy.
Mam tam jakiś zaczep. Albo muł. Podajnik czysty, więc pewnie delikatny muł tam jakiś jest. Szczytówka się nie odbija za mocno, więc dno nie jest za twarde. I na drugą wędkę. Także zestaw skrócony, taki sam podajnik w rozmiarze L, tylko że 30-gramowy, myślę, że około 35 metra będę miał tą drugą linię. Raczej przy tym słońcu, przy tej temperaturze i przy tej głębokości ryby chyba nie będą blisko jeszcze podchodziły. No, 30-gramowy podajnik L-ka raczej się nigdzie nie zatapia. Nie ma tu raczej większego mułu. Twarde w miarę dno. 35. No, myślę, że prawie 40 metrów jednak zaklipuję. Tu sobie robię jednego klipa na 40 metrach i mniej więcej tak w połowie 38,5. Tu mam jasną zanętę. Myślę, że z niej będzie robiona czapeczka. Może będę mieszał pół na pół z ciemną. Tu mam pelet 8 mm. Będę pojedynczo myślę, że dodawał do koszyczka. Pelet dwójka, 2 mm. No i ciemna, taka czarno-zielona zanęta na mączkach rybnych. Tak jak wspomniałem, na ten dalszy dystans mam przelotowo koszyczek 40-gramowy, trochę z dłuższą lotką, szybko złączka na zestawie skróconym z fluorokarbonu 0,30. Przypon tutaj przygotowałem sobie haczyk numer 12 na żyłce 0,22,5. Na ten dalszy dystans troszeczkę ten haczyk większy zastosuję na bagnecie, zobaczymy. Na bliższą linię ten sam koszyczek, tylko że 30-gramowy. A tutaj zastosuję też mniejszy haczyk z delikatniejszym bagnetem. Haczyk 14 na żyłce to jest 0,22,5. Tak, przygotuję sobie mieszankę. To jest tak 50 na 50 zanęta z peletem. No i takie półtora miarki zanęty.
No i może jedną miarkę peletu na razie zobaczę, co się będzie trafiało. Czy ta ryba żerować będzie chciała, czy nie będzie chciała. Mocny wiatr jest, także dowilżę to troszeczkę jeszcze tylko. Także to jest jeden towar. Pół na pół mniej więcej. I taki też eksperymentalny trochę będzie. Wezmę jedną miarkę tej czarnej zanęty. Jedną miarkę jasnej. Nie wiem, czy to się tu sprawdzi. Pół na pół. I jedną miarkę peletu. Będzie trochę taki jaśniejszy towar. Zobaczymy, może taka plama jaśniejsza z peletem. Albo do nanęcania, albo do łowienia. Zobaczymy. Zostało 12 minut do łowienia. Jeszcze szybka kawa. I zaraz zaczynamy. Do 14:30 wędkowanie. Także 6 godzin, fajnie. Od przynęt zacznę sobie od takich kolorów. Towar już przygotowany. Troszeczkę ta jaśniejsza zanęta, ciemniejsza z peletem. No i zobaczymy. Aby tylko sobie coś połowić fajnie. Dobra, zostały 2 minutki na tą dalszą linię. Zakładam nowe waftersy. Zobaczymy. Słońce świeci, ale tak lekko zza chmur się przebija. Zobaczymy, czy ten kolor będzie dobry. Na razie daję tylko mieszankę podajnika. Pozycjonuję to sobie ładnie. Pierwsza warstwa przynęta na górze, dosłownie tylko delikatna czapka z jasnej zanęty. Zobaczymy, czy to się tu sprawdzi. Coś takiego. Fajnie to wygląda. Nie. Na tym haczyku mam bagnecik przycięty pod jakieś mniejsze przynęty, ewentualnie mam też mikrony. Zobaczę, czy coś, jak to będzie się rozwijało.
Dobra, sygnał łowienia już był. Lecę. Jeden stoper ustawiam na 6 godzin, a drugi zobaczymy, myślę, że 10-15 minut w zależności.
Dobra, pierwszy rzut, 10 minut, nic się nie wydarzyło, psiorki nawet nie było. Widziałem, że tutaj osoby, które znają tą wodę, troszeczkę koszyczków podały. Także teraz zrobię sobie kolejny rzut, tylko dosłownie na 5 minut, żeby donęcić. Żeby trochę tego tam towaru zostało. I kolejny rzut zostawię na 15 minut. Nie ubijam tego mocno. I daję czapeczkę jasną na górę. Troszkę więcej jej dam. No i teraz zmienię przynętę na trochę bardziej jaskrawą. Może będzie lepiej widoczna. Woda jest taka w miarę mętna. Teraz w końcu słońce schowało się za chmury. Może troszeczkę to coś da. Wiatr wieje w moją stronę, w stronę brzegu. Zobaczymy. Na razie nikt nic nie łowi. Jest pierwsza rybka. Po 17 minutach, ale jakaś mała chyba to jest karaś. To nie będzie raczej karp, chociaż wpięty ładnie, dobra. Ale malutkie bardzo. Nie za bardzo te ryby chyba chcą współpracować. Także po prostu dam moją mieszankę ciemną. Tutaj mam też 1,5 mm pelet. Na razie spróbuję jeszcze na samą zanętę. Coś takiego. I na to jeszcze dam tą jasną zanętę. Czapeczkę. Ale nie dużo, troszeczkę. Wezmę sobie ten przypon na żyłce 0,21. Jest słabo, dzisiaj ciężko z tymi rybami. Delikatniejszy przypon wezmę. Zmieniam też zestaw. Naprawdę w twarz wieje dosyć mocno. Muszę dosyć celnie rzucać. Na ten 38 metr założę sobie podajnik 40-gramowy z burtami. Załaduję trochę więcej towaru drobnego. Po prostu będę czekał. Nie będę go przerzucał. Spróbuję sobie takiego duosa małego. No, na tą bliższą linię zrobię sobie taką plastelinkę z tego na samym dnie. Z tej jaśniejszej zanęty. Naprawdę mocno to ubiję. Żeby to sobie siedziało w tym koszyku.
Tym razem coś z bliższej linii, ale bardzo delikatne branie. Myślę, że to może być jakiś mały karpik albo... Ale kroczki małe. Ładnie się wpiął. Zaraz mija druga godzina zawodów. Teraz mam fajną rybkę z dalszej linii po 6 minutach 40 sekundach. Mam nadzieję, że jak wyholuję, to będzie czwarty karp. No i zobaczymy. Ładnie się wpiął. Choć czternastka. Muszę lżej towar trochę dobijać, bo widzę, że nie uwolnił się cały z koszyka. No i tym razem 8:30. Ale chyba... Kurczę, mam tam jakiś zaczep. Nie wiem, czy jest ta rybka. Jakaś mała chyba. Chyba spadła. Nie jest? No jest to jakiś mały karpik chyba będzie. Jakie zaczepy strasznie są tutaj.
Jest branie na drugiej wędce. No ładnie się wpiął w kącik. Kurde, tam jakiś zaczep mam. Te rybki przez ten zaczep przechodzą. Kurde, ale ja mam małe ryby, sąsiad ma tu duże karpie. Ja mam małe karpiki. Malutki karpik. Przynajmniej dobrze się wpinają, się nie spinają. Malutki, ale jest sztuka mała. No ładny. Też pięknie się wpiął w kącik. Tylko wyłączyłem nagrywanie. I po 5 sekundach jest branie. 3 minuty 40 sekund.
No, teraz po troszkę dłuższej przerwie. Jest spinka, cholera, druga. Niedobrze, no.
Ty to ryb widziałem, miałeś dużo, ale małe.
Malutkich, ale ja kurczę nie wiem dlaczego ostatnie 2 godziny przesiedziałem. Dwie rybeczki.
Bo na początku łowiłeś. <laughs>
Ale ten, ryby miałeś z daleka.
Z daleka, no, z bliska nie mogłem się jakoś do nich dobrać.
No.
Nie wiem czemu.
Miałeś małe ryby z daleka.
Ale małe ryby, dużo miał tych ryb, ale małe, no widziałem ja.
No. Mhm.
Ojciec ściągnął.
No takie kurczę małe te karpiki. Nie wiem, no pierwszy raz jestem.
Delikatnie. O, to fajnie. To fajnie. Dobrze, że pierwszy raz jesteś. Jak ci się spodoba, to przyjedziesz kolejny.
Byłbym częściej, ale niestety terminy nie pasowały i
Przyjeżdżaj, przyjeżdżaj.
może za tydzień.
Jak najbardziej.
No to będzie.
Kroczki małe, no.
No fajne, ale ślicznie karaś.
No takie brałem, no nieraz tak jest, że obsiądą te małe.
Karaś taki.
Ale i zobacz, tak się wydaje, że łowi, łowi.
No.
Zobacz, czy nie masz ryby.
Nie, raczej nie.
Łowi, łowi. A to tak małe rybki. Czekaj. Się włączyła.
Nie wiem, czy to jest 15 kg, nie ma chyba nawet.
Nie będzie około 20.
Będzie ponad.
20?
20. 71.
No kurde.
Dobra.
Tak się wydaje, wiesz.
Chcesz zdjęcie do wody?
No, szybko zdjęcie zrobimy na pamiątkę.
Ile jest?
20,71?
No.
Tak.
Najmniej na pudło to tamtego.
Trzymaj.
Szkoda.
Zaraz.
Spróbuję rzucić. I odwrócić nie tym brudnym. Weź się tak połóż, odwróć. Było przetrzyj, no.
Nie wiem, nie powiem ci, bo są tak zbliżone wyniki 26, 26, 27, 26, 25.
No, takie małe kroczki, kurde.
No, uważaj.
Że nie wiem, na pewno trzeba mieć 20.
To są ogromne.